Będzie skunks? To się chyba...
Ale... Ale pysz...
O w mordę jeża.
Nie ma, jedz, jedz, twardziel, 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 jesz, jesz, ale mięczak.
No.
Cześć!
Cześć, witaj na kanale i ja.
Misia? Jeżeli jeszcze nas nie zasubskrybowałeś, to teraz to zrób. A jeżeli nam coś sprawi przyjemność, to daj łapkę w górę.
Dokładnie. A z nami dzisiaj już wyzdrowiały kto?
Świeżeczki!
Świeżaczki. No i co, i może któryś ze świeżaków coś powie ciekawego?
Tośka, a ty co? Wyzdrowiałaś już?
No już mi lepiej.
Odzyskała Gosi głos.
No ale to było straszne. Nie lubię chorować.
Mm. No kto lubi chorować, ale była taka cisza w domu, nie?
No, że a, aż pamiętam, jak była noc, a te świeżaki, one tak spał całą noc.
I cisza i spokój, wszystkie były cichutko.
No, o!
Ale kto tam jest? Ale coś Michaśka za co
Jasia.
No.
kaszle, a ja też zresztą. A kto tam jeszcze jest z, obok ciebie?
Tutaj? Aha, ej, gdzie tam on? Aha, tu jesteś, no. Pokaż się tu. Hej, ty, mały.
No cześć, ej, ja już byłem tutaj z wami.
Edzio Fredzio.
Edzio Fredzio.
Hej. <laughs>
A ty po coś przylazł, Edzio Fredzio?
No.
No widzę tam takie pudełeczko, pysznych chyba cukiereczków.
Hmm. No pyszne, ale o tym za chwilę.
Coś. No.
Mm.
Najpierw co?
Pozdrawiamy naszych widzów. Pozdrawiamy Oliwię Sobolewską i pozdrawiamy jej kotki.
Miau.
Pozdrawiamy Anitkę T V i Lamożerców.
Serdecznie pozdrawiamy Lauritkę M S P.
Pozdrawiamy Dawida Wróbelskiego.
Maję W sto dwadzieścia dwa.
Pozdrawiamy serdecznie Emilię Gruszka.
I, i pozdrawiamy jej pieska Rokiego.
O.
Pozdrawiamy Ale.
Zuzannę Patyk.
I przesyłamy całuski
A teraz serdeczne pozdrowienia i wesołe dla Kai.
i na jej siostry. Pozdrawiamy Emcia Hejka.
The Roxy L S P.
Super pozdrawiamy The Gabi L P S.
Pro.
Pro, pro, pro.
Pozdrawiamy Izak X D.
D.
Trelele.
Pozdrawiamy Agnieszkę Jaśkowiak.
A teraz super pozdrówka dla Every Fashion.
I życzymy Ci dużo zdrowia.
Zdrowia.
I na dzisiaj to już tyle pozdrowień, a teraz pozdrowienia na pasku.
Tada!
Ta-da!
Tadam!
A co dzisiaj będziemy robić?
A co dzisiaj będziemy robić?
Hmm.
Edzio.
Edzio, Fredzio, wstawamy!
Hmm. Edzio, nie śpi tu. Co on tam śpi?
No, Edzio chyba zasnął. Ale ja chyba przypuszczam, co będziemy robić.
Co?
E, a co trzyma ta? E, no, nie, nie truskawa, tylko...
Ja wiem, co to jest, bo to już kiedyś mieliśmy.
No, Edzio, jak myślisz, co to jest?
Hmm.
Mm, patrzę, patrzę.
No, powiedz.
Jakieś chyba fasolki?
Co tam pisze? Jaka litera?
Pa.
B, co? B, B, A, B, B, B?
Ale on się krzywi, matko. Mm, blisko B B.
Ale to, to wygląda na cukierki.
Miaśka, jak się to nazywa? Powiedz, bo on chyba czyta się.
Bean Boozled.
Jak?
Bean Boozled.
No właśnie. Myśmy już kiedyś grali w to.
O.
No, pamiętam, że no w sierpniu.
A pamiętasz, kiedy to było? Na samym początku. I w sumie z dwóch powodów dzisiaj gram jeszcze raz.
No, bo świeżaki.
Jakie są powody? Po pierwsze, że... No i Edzio Fredzio chyba z nami zagra.
<laughs>
Mhm.
Nie? On sobie bierze te najlepsze chyba.
No.
Mm.
Ale nie wiadomo, bo tam jest nic zapachu.
Niam, niam.
Nie mów mu, nie mów mu. Same pyszne rzeczy są.
Smakowite. O, lubię cukierki,
Mm.
A tam jest karma na psa.
cukierki. Szeleszczą im papierki.
Nie mów mu. Jak on umie śpiewać, ty.
Eee.
Mat.
Tańczę, śpiewam, recytuję. Dawać te cukierki już!
Dobra, a drugi powód jest taki, że myśmy grali w to pół roku temu bez świeżaków, no i trochę tamte odcinki pierwsze tak dziwnie wychodziły.
No, jeszcze był
Może nawet nie widzieliście, co niektórzy widzowie te, tego, także jeszcze raz bean boozled.
Hmm.
Tak? Miało być jak, jaki bean boozled?
y, ten, y, z tej maszyny.
No.
No, i a pamiętasz, jak wtedy to się zacięło, ta kamera?
Zacięła się kamera i nie, znaczy się nie. E, kamera nie, nie nagrała? Czy się zgubiło trochę i tam jest takie niedorobione?
Hmm. Problemy z pamięcią. Hmm.
Mhm, no właśnie, Tośka miała problemy z tym, z głosem, a nasza, nasz telefon miał problem z pamięcią.
Marek.
Dobra, to zaczynamy. My tu mamy przygotowaną taką aplikację do losowania.
Z tabletu.
Tak, z tabletu.
Ej, tam się misia.
Misia, bo misia za chwilę będzie pierwsza zaczynała, ale najpierw trzeba otworzyć ten bean boozled i tu je sobie wsypiemy do takiej oto.
A ja wam jeszcze przeczytam, jakie jest.
No jakie są w ogóle smaki?
No, ale ja to twierdzę, bo ja nie wiem, jak to jest to żółte, to przeczytaj.
A to jest w ogóle napisane po jakimś popcorn. A to jest gnite jajo. To w ogóle nie jest ani po angielsku, to nie wiem w jakim języku jest.
No?
Tutti frutti, y, śmierdzące skarpetki, jajko,
Widzę, ja to. No nie.
Mm.
albo popcorn, żygi, albo,
Mm.
Żygi?
albo brzoskwinia, karma na psa.
No nie.
Co za
Lubisz?
No.
smaki dziwne.
Y, budyń czekoladowy, mm, kokos albo...
Mmm, pycha.
Co to jest?
E, kokos albo ten, chusteczki.
Y, ten gród z nosa albo gruszka, jagoda albo pasta, albo y, skoszona trawa, albo limonka.
Gruszka. Mhm. No to co, zaczynamy.
No.
O nie.
Otwieramy.
No ale naprawdę to sobie muzu coś...
I pierwsze może pokażę, jak Miaśka otworzy, bo to ściągnie folię, to pokażemy, że to jest w sumie no stara wersja, bo to jest trzecia wersja.
Tam nie ma tego, skunksa.
Mogę? Tak jest, to jest trzecia wersja bean boozled. I Michaśka losuje. Co wylosuje? Uwaga, uwaga. Nie, tu naciskasz. O, o. Poczekaj. To jeszcze... Nie, to ja zaczynam, sorry.
Ja.
Koło fortuny.
Tak, koło fortuny. Uwaga, uwaga. Ja wylosowałem brzoskwinia albo wymiociny. To jaki to jest kolor? Ale ja losuję, halo.
Taki, ale ja już ci dałam.
Ale czemu akurat ty mi dałaś ten?
O nie.
Bo ten, ten jest bardzo pyszny.
Brzoskwinia to dobre, ale to drugie.
Tak? A ja nie chcę tego.
No, to, to jest ten.
Uwaga.
To proszę jeść. Um, ale bez popijania i bez wypluwania.
No. No, Marek, dawaj. Rozgryzasz to.
A brzoskwinia albo w ogóle czy nie?
No, dawaj.
Bo kiedyś były żygi.
No, raz, raz.
Ale musisz to zjeść.
Mmm.
Mmm.
Pokaż.
Brzoskwinie chyba ma.
Mmm, to teraz ja.
Mmm.
Gdzie jest moje?
Mm.
No.
Tylko nie.
Uwaga. O nie, tutti frutti albo śmierdzące skarpetki.
To jeszcze chyba można zjeść.
Ej, ej, ale nie ma już.
Gryź, gryź.
What?
Co ty zrobię?
Tak?
Nie.
Ale chwila, to w ogóle miałem świeżaki teraz losować. Ale kicha, no dobra. Zmiana kolejki potem będzie. A, a kto za świeżaki lo losuje?
A teraz kto? No to...
Gosia.
No dobra.
To jest ja Gosia.
A kto będzie jadł?
No ja bym też chciał coś chrumknąć.
No, uwaga. Mm, popcorn albo zgniłe jajo, ale to stop, stop, stop. Niech sobie wylosuje. My tu damy.
Proszę.
Tu warto dodać, że nasz y, świeżakowy głos.
Ale jaki to jest kolor?
Jaki kolor, Miaśka? Popcorn albo zgniłe jajo?
Tak, coś pokażę. Coś taki.
Aha, taki biały z takim żółt, takie żółteczko, ale to nie, niech ona sobie sama wybierze.
Proszę.
Bo jest w sumie trochę do wyboru tu, jak widać. To z takimi żółtymi plamkami musisz wybrać sobie.
Dobra. No i proszę, teraz jest.
No, uwaga. A, mhm, tego nie czuć po zapachu.
Nie czuć.
Ale jak, jak będę chciała wypluć, to gdzie mam pluć?
Nie ma, nie ma. Właśnie to jest, tym razem nie plujemy i łykamy jak leci. Trudno. Nie ma opcji.
Zobacz. I jajo?
A to drugie co miało być?
Popcorn maślany.
To chyba to jest... Przepraszam.
To chyba to jest popcorn.
Fuj!
<laughs> To chyba nie był popcorn. Żałuję się, że tego nie widzicie. Edzio, pokaż ty może jakąś minę.
No.
Jak to smakowało Marzence? <laughs> Tak, teraz ty kręcisz?
A teraz ja kręcę.
Stop, teraz tu.
<laughs> Ja już nie chcę takich świństw. Uch.
Co?
Tutti frutti albo śmierdzące skarpetki.
Nie, było miaty!
To już było.
No tu masz tutti frutti, no to dalej.
To było już, to przerwa.
No to co z tego było, to trudno, bo to jest losowanie.
No i co? Wszystkie najlepsze wyżrecie.
Nie, to jest to, to jest taki kolor.
Cicho!
Nie patrz na kolory, bo to, to jest w ogóle takie dziwne koło jakieś niedorobione.
A, ale mam taki dziwny posmak.
A skąd to jest ten kolor? To jest to?
Hmm?
Mm, no i co, dobre?
Całe jemy.
Pokaż się tu. Dobre?
Tutti frutti.
O fuj! Ale to wali.
A co to jest?
Tutti frutti.
Pora...
Albo skarpetki chyba.
Tutti frutti.
Tak?
Hmm?
Ej, ona chyba myśli, że Frutia zeżarła skarpety.
Ma to sobie tak... Ale to naprawdę śmierdzi jak skarpety.
Tutti frutti, no co?
Dobra.
Ja to jem.
Ja... O, co to jest jakaś reklama?
Tutaj jest.
Nie, tu. Dobra, uwaga.
Proszę.
Ja losuję.
O, żeby Marek...
Limonka albo skoszona trawa. To jest to zielone.
Mm, takie fajne.
Mogę to? To mogę?
Nie, ja sobie sam biorę.
No.
Ej, ej, nie ma opcji. Każdy jest swoje. Dobra, uwaga.
Mm.
To i to jest dobre. Skoszona trawa też jest fajna.
Mm, skoszona trawa.
Czyli takie siano.
Mm, to teraz ja.
<laughs>
Teraz to.
Mm, teraz. Stop. Teraz misia. Ale czemu misia? Matka mi zamieszanie zrobi. Teraz świeżaki.
To proszę.
Dobra. To, co jest wyświetlane, kto losuje, nieważne. Ważne, że...
To ja zagłoszę, dobra?
Dobra.
Ważne, że jemy.
Mm, to jest, a trawa smakuje.
No.
Ale co?
Limonka, bo skoszona trawa.
Ej, losuj tam.
Dobra, niech ona sobie bierze.
Ty ostateczka?
No. No.
To zielone jasne takie.
Ale co?
To ma...
No tu są takie zielone, takie jasne zielone.
To, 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 to bardziej zielone.
I co to będzie?
Albo limonka, albo skoszona trawa.
Ale skoszona trawa jest dobra.
No.
Mm,
To teraz ja?
Co to było?
mm, miodzio, limonka.
Teraz ja skręcam.
Limonka, dobra, Michaśka.
Mm,
Proszę.
Ale nie smakuje trawa.
mm, takie mogę jeść. Mm.
No znowu limonka, bo trawa.
Mm, to jest jakiś feler to koło.
Limonka!
Tak? Mm, to jest limonka.
Mm, to tak jak ja.
Ale ci ta trawa mi bardzo smakuje.
Ja też bym chciała.
Proszę.
No teraz ja. Gru... O nie, gruszka, bo gluty.
Ja się zbieramy i całe je.
Dobra, to jest chyba ten zielony, nie? Jest to to?
A tak, tak.
Mm, mm, mm. To była limonka chyba.
Pokaż.
Pokaż.
Nie, to nie jest limonka.
Dobra, wsuwaj, Marek.
To jest
No.
Słuchaj.
taki, taki jasny.
Jedz, już.
Co?
Glut, glut.
Glut?
Mm.
Glut?
Albo?
No co to, co to?
To jest chyba glut, ale ci powiem, to idzie zjeść spokojnie.
Marek lubi gluty.
<laughs>
<laughs>
Ale dobre, gluty to się...
Teraz ja.
Te żygi są najgorsze.
Fuj, Marek, nie gadaj tak.
Teraz to świeżaki.
Co? A to też zagoszę. Co?
Za Gosia, ale znowu zielone.
A może teraz...
A co?
A to może nie, a może teraz właśnie Gosia, Gosia, o.
Dobra.
Gośka, to teraz...
No to teraz ja będę
Mm.
To co to jest?
jadła.
Ale co to?
Limonka, bo skoszona trawa. To jest ten jasno-zielony, jasno-zielony.
Ale który kolor? A to ja już to miałam.
No to trudno, tak się wylosowało, tak się jest.
Ale tu jest jeszcze taki z plamkami zielony, to nie?
Nie, nie, ten gładki zielony.
Nie ten! Ten gładki, bez tych plamek.
Ale jak trawa ci trafi, będzie dobre, Gosia, uwierz mi. Pokaż do kamery, co to jest.
Ale tu są plamki.
Plamki? Nie.
Tego się miałaś.
Gosia. Nie.
To oddaj mi, bo ja nie chcę zeżreć takiego świństwa jak wy.
Dobra. Ale czemu tak? Dobra. Ale broku, co ty widzisz? Zielone już lecisz gdzieś tam. I co? Trawa.
Brawa, ale bardzo dobra.
No właśnie. Mi trawa też smakuje.
To teraz ja.
Dobra, teraz Miaśka losuje.
Może być.
Proszę karma na psa.
Popcorn albo zgniłe jajo.
O nie.
Mm, jeszcze jest trochę do wyboru. No, dajesz czadu. Ej.
Tu dokładamy na bok, bo nie wiem, czy to będzie coś widać.
Zgniłe jajo musi być ohydne.
To nie jest zgniłe jajo, koleżanko. To z tym żółtym to jest zgniłe jajo. O.
Mhm.
Jemy całe, nie ma opcji.
Ue.
Gryź.
Bo wtedy byśmy popijali popcorn.
Ciach, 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 ciach. Chuchnij Markowi.
Matko, to my już nieźle je.
Chuchnij mu, no.
Trawa dobra jest. Zgniłe jajo? Chuchnij. Orzesz ty w mordę jeża. Mmm.
Mm.
I co?
No to ja.
No to jest. Smacznego.
Ble.
I co?
Ble.
Ne.
Fuj.
Dobra, to teraz ja.
Wolę, wolałam już wykamy na psa.
Teraz ja? Fuj, ale ci wali.
Co?
Ale która to już runda? Bo ja już dwa...
Nie wiem, jemy dalej.
Nie, ja nie chcę tyle razy jeść tego.
Dobra, teraz, teraz kto?
Trafię na jajo.
Ja?
Mhm.
Mm, to będzie kiepskie.
Gruszka, bo gluty. Dobra, ja sobie biorę.
Mm, to już było, Marek.
Piosę, piosę, pomyśl gruszka.
Już miałeś gluta.
A mam.
Na, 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 na.
Mmm, gruszka.
To teraz ja.
To ja jestem pyszna.
Mmm.
Mm, słodziutka jestem. Dobrze ci się trafiło.
Ale wiesz co?
Albo glut?
Co?
Ja.
Tutti frutti albo śmierdzące skarpetki.
No Boże!
Ale to nie ty, to świeżaki.
No właśnie, teraz ja chcę.
To, to, proszę.
No dawaj.
O, już. Jeżeli popadnie się do tych fruty.
Ale wie, gruszka bardziej wali niż te gluty.
Wiem.
Śmierdzące te skarpetki.
Mhm, tak. O fuj.
I teraz ja kręcę. Teraz ja.
Edzio, jak tam?
Nie, tego się jeść nie da.
Co? Tak to było na kresce.
<laughs>
Teraz ja.
Na kresce to było.
Ja tego też bym nie zjadł.
To tu jeszcze raz, bo było na kresce.
Dobra, ale pokazuję, co jest. Tutaj poczekaj.
Ale chyba są gorsze smaki od skarpetek, co?
Znowu jakaś reklama, stop.
Lidla.
La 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 la.
Dobra. No, losujemy i... Tutti frutti albo śmierdzące skarpetki. No gdzie ta pasta do zębów?
Nie, to już było.
Co jest grane?
Jak wylosujecie, to jest jakiś kant.
Ta maszynka losująca coś jest gorsza niż ta nasza.
Ostatnia.
Tak. Nikt białego jeszcze nie jadł.
Tutti frutti!
Tak? Dobra, teraz ja.
Hmm.
No i ciekawe.
Mm, no to, no uwaga.
No gruszka albo gluty, nie no.
A, nie, no.
Sorry, ja robię zamianę, ja sobie biorę to niebieskie.
A co to może być?
Albo pasta do zębów, albo co?
Albo e, jagoda.
A, to też fajne. Wiesz co, Marek, to wcale nie jest tak.
Jagoda, bo... Ale poczekaj no, ty, ty, ty losujesz. O, znowu limonka albo skoszona trawa będzie.
Mm, zielone.
A nie, no tu jest napisane, ale to jest ta maszynka losująca z ekipy. My jej chyba nawet nie damy, nie wyświetlimy, to źle.
Dobra, no to jedz, Marek. Spróbuj, co to jest, za dużo gadasz, no.
Ja wezmę taki. Ja wezmę taki kolor.
Mmm, pasta do zębów. Huh.
Jest całkiem. Okej.
A my też chcemy.
No może ja bym teraz coś zeżarł.
Ja. No masz. Weź sobie co chcesz, weź sobie brązowego.
A, nie, nie, a co to może być brązowe?
Mnie już ta maszynka drażni, bo jedno i to samo pokaże.
A co może być brązowe?
Czekolada.
Albo...
Albo budyń czekoladowy.
Nie, albo skunks.
Nie, tu nie ma skunksa w tej serii. Mówię ci, albo czekolada, albo budyń czekoladowy.
Mm.
Jak będzie skunks, to się chyba...
Ale, ale pyszne.
Mm,
Ale pyszne.
A pokaż, y, Edzio, co masz w buzi.
Ja mam, ja mam jagodę.
Ja... Uwaga, Edzio pokazuje, co sobie wybrał.
Takiego jakiegoś brązowy?
No to będzie czekolada na pewno. Co to Edzie jest?
Kamienia psa?
Ja mam miętową w paszczurze.
E, mam.
Czekolada.
A mówiłem ci, że czekolada?
Mmm,
E,
Dobra, teraz Mijaśka bierze, już nie losujemy.
pychota.
Daj spokój, ta maszynka jest jakaś dziwna.
to wyłącz to.
Także drodzy widzowie, wybaczcie, ale my nawet...
Ale znowu.
My, oj, my nawet tej maszynki losującej nie pokażemy, bo ona jest dziwna po prostu. Ona tak dziwnie losuje.
To jest... Ja sobie wezmę etat.
Etat.
Ale tu to może być.
Karma.
Pokaż na pudełku.
No.
Pokaż. Kuchni.
Czekolada!
O fuj, aleś mnie popluła. Czekolada, dobra, ja też biorę. Skoro sprawiedliwość, to teraz biorę też.
Ale weźcie białe, nikt nie chce białego. A co to są białe?
Tu proszę. A co to są białe?
No, Marek.
Kokos albo...
A nie jest to mydło albo kokos? Albo, albo
Przeczytaj, daj to.
O, w mordę jeża.
Nie ma, jedz, jedz, twardziel, twardziel, twardziel.
No,
Jesz, jesz, ale mięczak. <laughs> A, ale co to jest za smak? E, mięczak.
Mięczak!
to jest ta karma, ale ona jest dziwna.
Ale czemu karma jak konserwa? To pycha przecież, no lubisz konserwy.
Ej, ale ty się wzięłaś za to jak za cukier.
Ej, ale właśnie, co wy, co wy, co wy?
O, Jezus Maria.
A, Marek, mięczak, mięczak.
Nie wiem, chodźmy, dawaj.
Uj, ale nie no.
A mieliście zjadać wszystko.
A to jest jakaś dzika ta karma, idź.
A ja bym chciała też coś zjeść.
Dobra, poczytuj.
A co to jest białe?
Weź sobie białe.
Białe, co to jest?
Co to jest białe?
Daj pudełko, bo ja wam nie wierzę, wy to nie chcecie.
Dobra, to ja patrzę. E, białe to będzie tak. Albo chusteczki do dzieci, albo kokos.
Dobra, dawaj. No to gdzie ten biały? Mhm, biały to jest ten, dawaj.
Chusteczki.
Chusteczki to to.
Chusteczki.
Chusteczki, to ja też biorę.
Fuj.
Ale patrz, to jest w ogóle dziwne, że te białe, jedno jest białe, a drugie takie żółtawe jakby.
Hmm?
Dobra, ja biorę to żółtawe. Lekko.
Dobra.
Albo nie. Uwaga. A pamiętasz, myśmy kiedyś mydło nawet mieli.
Hmm?
Ty, ale ty to naprawdę, jak <laughs> ona to je, ja ten...
No bo szkoda, że tu nie ma skunksa. No, co masz, Marek?
O fuj.
O!
Jedz!
Co to było?
Mięczak, mię...
<laughs> Jajo.
Jajo?
Mhm.
Marek, zjedz!
No, dawaj, dawaj, jedziesz, je.
Ja?
A fuj, w mordę jeża.
Jedziesz, jedziesz.
Ja spróbuję to.
Nie jadę. Dobra. To każdy jeszcze po jednej i kończymy.
Uff, ja chyba...
No Edzio. A w sumie Edzio i ta powinny sobie wziąć po jednym, nie?
Dobra, dawaj te zielone.
Edzio, co tam bierzesz?
No taki zielony, taki, taki turkusowy.
Mmm, gruszka!
Edzio, co to jest? Pasta do zębów?
Hmm?
To jest trawa.
Już nie muszę myć zębów.
To już smak straciłaś. No to jest trawa skoszona.
Ja wziąłem też trochę karmy.
Czyli co, Edzio, co to było? Edzio, halo.
Ja mam glut nosa.
Mm, Edzio, coś gluta jesz?
Nie, to, to była pasta do zębów. Już nie będę ich mył dzisiaj.
Patrz.
A, bo ich nie mam. <laughs>
<laughs> Bezzębny Edzio.
No.
Dobra, to wziąłaś sobie jednego?
Aha.
To ja bym sobie wziął to, o. To będzie albo kokos, bo to białe, albo chusteczki. Kto już jadł chusteczki?
No.
Ja jadłam.
Edzio?
Ja!
Ja jadłam takie białe.
Tato, a wiesz, że ja zjadłam glut nosa?
No, Marek!
Czyli ja w sumie dwóch fasolek nie zjadłem.
Dobra, jadaj. Mhm, dobre.
Boże, ja zjadłam tą pastę do zębów.
Mm.
Ale się krzywisz, wiesz?
Mm, to jest mydło. A tu te chusteczki.
Jak...
Ale to idzie zjeść. Ej, bo połknie jeszcze za dwóch. A co jest?
A jaki masz smak, Michasia?
Prawda, a wcześniej jadłam glut nosa.
Mm, dobre były gluty?
Fuj! I zeżarłaś tego gluta? O ludzie, ona jest naprawdę odważna, nie?
Ja tu mam jeszcze, abyś chciała... Fuj, jajo.
Fu!
Sio!
<laughs>
Wyplute jajo.
Ale barek mu nos opadł.
Eee?
Dobra. To co, kończymy na dzisiaj?
Tak.
No jasne, już starczy.
To w sumie można powiedzieć, ja się przyznaję, że ja dzisiaj przegrałem, bo jako jedyny...
Ale dziwne były te słodycze, te cukierki dziwne.
Jako jedyny nie zjadłem dwóch fasolek.
Ja zjadłam wszystkie.
Mięczak, mięczak.
A Michaśka to po prostu sobie to traktuje jak y, cukierki, jak jelly belly, czy jak się tam nazywa owocowe. A co to jest? Dobra, ostatni.
Ale, ale to jest dziwny kolor, co masz.
Żygi, to jest na bank żygi, ale sorry.
No, trzy, cztery, dajesz.
Jest cztery. No to muszą być żygi, bo już nie ma.
No, Miśka, dawaj.
No.
Żygi albo co?
Co?
Żygi? A co to jest? Wypluwaj to, fuj. To jakieś, to nie były żygi, ale nie wiem, co to było. Mm.
To w dzisiejszym odcinku to już tyle. Jak się Wam filmik podobał, to dajcie łapki w górę. Pamiętajcie, żeby kanał subskrybować, no i komentować. A kto wygrał dzisiaj?
To właśnie kto wygrał? No w sumie chyba najwięcej to zjada Michaśka.
Nie znam.
Bo nasze świeżaki, coś mi się wydaje, że one tam za kamery razem z Edziem Fredziem coś
Mhm.
A ja, a wiecie, że mam
kombinowały.
No.
cały glut nosa.
No, Michaśka zjadła gluta, e, jadła jeszcze trawę skoszoną. No wszystko, ja to nie zjadłem tak karmy dla psa.
A Michaśka zjadła.
Ty, Edzio, za chwilę ci nos odpadnie.
Nie, ja mam taki fruwający
Tak?
A w ogóle to ja chciałam zjeść, wiecie co, karmę na psa już.
nos.
Ale tu nie było tego. E, jak się to nazywało? Jaja. Nie, jaja miały, miały ta jajo zgnite. Świeżaki miały.
Ale do mnie były najlepsze, wiecie jakie kolory? Te.
Te dwa fajnie wyglądają. No w sumie ta zielona trawa jest w miarę i pasta też gdzieś zjeść. Dobra, to co, koniec.
Tak.
No jak się wam film jeszcze raz podobał, to tradycyjnie łapki w górę. I pamiętajcie, żeby komentować.
Górę!
To co, widzimy się już jutro.
No. No.
A jutro też będziemy robić coś, co można zjeść.
Uuu.
No.
I nawet z tego można coś zrobić.
Mm.
To ja też przyjdę.
Tak?
Wszystkie możesz dać.
Mhm.
Hmm? A obyś to była zdrowa tylko do jutra. Dobra, to na razie.
Dobra. Na razie.
Edzio, pożegnaj się z widzami, bo widzę, ty tu debiutujesz.
Baju, baj.
O, Edziu śpiewa.
Baju, baj. Dobra, już nie ściemaj.